Znajdujemy się dzisiaj w Gminnym Ośrodku. Mogę to powiedzieć, jakoś tam będzie, coś ja bym powiedział to, przeczytał jakby, a tam będą jakieś obrazki, dobra? Tak możemy zrobić?
Jakie to są najczęściej potrawy?
O, tego nie wiem.
W związku z tym, że środki zostały pozyskane w LGD Ślężanie, którego to... Ja w ogóle jeszcze raz muszę zacząć, bo ja plotę głupoty, się zdenerwowałam. <laughs> Jeszcze raz.
Będą pochodziły w znacznej części z rządowego programu naprawy dróg, budowy dróg. Coś nam dzisiaj nie idzie.
A czy sami próbujecie, smakujecie pączki?
Tutaj przy ulicy Szkolnej w Dzierżoniowie. Wiem, że zainteresowanie jest duże.
Jeszcze raz?
A tak.
Czy chociażby butelkę wielorazowego użytku. Jeszcze raz mogę? Bo to pod koniec to był błąd. Na odwrót. I warto czasem zacząć od siebie i... Przepraszam, jeszcze raz. Ostatni.
Bardzo się cieszymy, że tak wielu gości do nas przybyło. Przybyli różni włoda... Jeszcze raz. Bardzo się cieszymy, że tak dużo gości do nas przybyło. Mamy... Jeszcze raz. Stres.
Bardzo wspieracie lokalną społeczność.
Tak, zdecydowanie jest to jedna... Kiedy pojawiła się pandemia...
Luzik! To się wytnie.
Młodzieżowe drużyny pożarnicze to nie tylko nauka o...
Jeszcze raz.
Nie nadaje się przed kamerę.
Dobrze, to się wszystko powie.
Jak mam pana podpisać?
Jak pani chce.
Wydaje mi się, że dużo. Zawsze nasza klasa, pani Beni właśnie i pani, ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Czy często odwiedzają panią wolontariusze lub uczniowie z różnych szkół?
Nie dobre to jest pytanie.
A jakie mam zadać?
Dzisiaj obchodzimy Dzień Chłopaka, więc Środowiskowy Dom Samopomocy w Dzierżoniowie również przyłącza się do życzeń uczestników. Dobra, czekajcie. Jakie było pytanie?
Mniej znane.
Ta decyzja taka już wiążąca, które inwestycje i w jakim dokładnie zakresie, będzie zaraz po świętach. Przepraszam Was najmocniej.
A dlaczego zacząłeś trenować?
No, zacząłem trenować, bo
Co takiego jest w boksie, że warto go trenować?
To jest pewnego rodzaju chyba, nie wiem, no, to nie wiem, co powiedzieć.
Mamy złożony wniosek na drogę w Owieśnie, to jest prawie 3 miliony. To trzeba będzie nie w Owieśnie.
Sołectwa te zadania realizują zarówno dla siebie, jak i w porozumieniu z innymi, są przenikające się sołectwa. Przepraszam, nie sołectwa.
Powtarzamy.
Łączna kwota tych zadań to jest 5 milionów 500 tysięcy złotych. Przepraszam.
Spotykamy się z wieloma
W sobotę od godziny 10 rozpoczynamy kiermasz, następnie o godzinie 16 i pomyliłam, coś mi dzisiaj idzie. Następnie o godzinie 14:30 rozpoczną się występy zespołów i znowu, bo nie zespoły, tylko kiermasz.
Nagrody ufundowane są przez Starostwo Oświatowe, jest to...
Starostwo Oświatowe?
Starostwo.
Dzielmy się dobrem, bo faktycznie to...
Emocji danego dnia, od nastawienia, od... I tutaj nie wiem, co powiedzieć.
No ja! Z powrotem.
Możemy to jeszcze raz?